Mm.
O.
Okej, witajcie moi drodzy. Witamy w Hearthstone'ie. Jest z wami jako Raku oraz Dude. Przywitaj się, Dude, ładnie.
E, e, cześć, witajcie.
Grać będziemy zwykłe pojedynki najgorszymi taliami, jakie mamy. Zadanie jakieś głupie, co w ogóle jest. <coughs> Porażka. Ej, wiesz, że ja mam Palantyna na dziesiątym poziomie?
Dobrze, to ja ci już... Ja mam boję na jedenastym, więc nie jest źle.
<laughs> Ej, też mam Woja na jedenastym.
Dobrze. To, <clears throat> to może zaakceptujesz... Czekaj chwila, jak ty się nazywasz w ogóle?
<laughs> Masz, dodałeś mnie.
A, dobrze, no to w takim razie rzucam ci wyzwanie.
No dajesz.
Zobaczymy, kto wygra.
Tak, na potęgę Mordoru. Nie, dobra, zagramy sobie w tym.
No, będzie ciekawie. To bo jeszcze w Hearthstone nie grałem, to będzie śmiesznie. A jakiś temat do rozmowy?
Hmm?
Może jakiś ciekawy temat do rozmowy?
Zwycięstwo albo śmierć! Niech rozpoczną się łowy!
Wiesz co, nie wiem, nie wiem, bo ostatnio... A, yy, oglądałem ostatnio ten filmik odnośnie, nie wiem, tego zajścia w Szczecinie, czy gdzie? W Szczecinku.
A o co chodziło?
Mm. Tam, co Straż Miejska typa pobiła podczas zatrzymania.
A, tak, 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 też to widziałem. W ogóle <clears throat> strasznie dziwna sytuacja, o co tam chodziło?
A czy ogólnie sytuacja okej, o ile rozumiem całe nagranie, fakt tego, że faktycznie e, pobicie przez e, służby i tym podobne, do tego wszystkiego jak najbardziej można się przyczepić.
No.
Mm. Aczkolwiek w grę wchodzą też inne rzeczy, bo tam na przykład yy, z jednej strony faktycznie, że to zajście i tym podobne, no ale ten chłopak też do świętych jakoś, który został tam, na razie jest to domniemanie, tak, że został domniemanie pobity, no to sąd tak naprawdę rozstrzygnie do końca w tej sprawie. No i się, wiesz, pojawia się sytuacja, gdzie mówią halo, halo, ale ten dzieciak był już wielokrotnie transportowany i on wcale aż tak święty nie jest, bo on u nas już
Zmiażdżę cię!
Kilkukrotnie, wiesz, był zatrzymywany i to przez Straż Miejską i przez policję z różnymi zarzutami, nie?
To tak trochę, tak trochę nie wiem, w czym taka spina.
Za wodza hordy!
Co?
O kurwa, sekret.
<laughs> Yy, w czym spina? Znaczy, to nie chodzi ogólnie, że w czym się spina. Spina jest yy, typu, że faktycznie chłopak został yy, być może akurat w tym przypadku, tak? Że został faktycznie niesłusznie posądzony. Yy, tam ogólnie była taka yy, jadka, że w sumie podobno tam Straż Miejska przyjechała, bo była interwencja, ktoś ich zgłosił, że nie wiem, czy piją, czy też głośno imprezują. No i y, zażądali podobno tam wylegitymowania ich. No i on jako jedyny ze wszystkich tych ludzi, którzy tam byli, nie miał dokumentów.
A rozumiem, że był pełnoletni, tak?
No tutaj ciężko było, żeby nie był.
Dobra.
W takim wypadku. Natomiast no okej. Okay. Ja rozumiem faktycznie naruszenie, przekroczenie uprawnień, jak to wiele osób twierdzi, wielu też youtuberów to poruszyło. Czy tam dzienników obecnie temat na topie. W sumie się taki zrobił z tego. No, ale z drugiej strony, umówmy się, facet był wielokrotnie notowany.
Znaczy to też zależy, dlaczego on był notowany. Chodzi tutaj o przyczynę notowania.
No, na pewno dlatego, że był grzeczny i potulny.
No na sto procent.
Więc, no dobra, no ale skoro wiesz, wielokrotnie był notowany, jest w jakichkolwiek kartotekach, to też nie można z... Okej, nie można tym usprawiedliwiać strażników, którzy pobili, czy cokolwiek zrobili innego, tak? Czy dopuścili się innych tam czynów. No, bingo.
Tak trochę tak dziwnie ta sprawa wygląda.
Znaczy tak naprawdę to jest tak, że mm, z jednej strony tam y, się wypowiadają ci tam burmistrz, tam prezydent tego miasteczka, że te, tych strażników to w ogóle trzeba od razu zwolnić czy coś. Tak naprawdę to nagranie na YouTube też nie jest jakieś mega wyraźne, które zostało tam udostępnione. Tam naprawdę nie widać do końca wszystkich okoliczności, więc podejrzewam, że i tak tutaj sprawa musi trafić do sądu, aby w ogóle jakiekolwiek rozstrzygnięcie zapadło. Domniemywać może każdy.
Czy powiem ci tak, jeżeli on został faktycznie pobity, znaczy, kurwa, legendarka.
Jeżeli on został faktycznie... Znaczy, to jest dziwna sytuacja, bo moim zdaniem... Czy on, znaczy tak o, czy on był na obdukcji?
Podobno był. Podobno był, ale tutaj jest też trochę mm,
<laughs> Chyba sobie jaja robi.
taka rozbieżność, bo jest to rozbieżność z tego względu, że uuu, to bolało, to bolało.
Oj, niedobrze, niedobrze.
W, rap w raporcie samej straży tam miejskiej jest coś takiego, że niby on uderzał y, sam głową o coś tam w tym samochodzie i tym podobne. No i w związku z tym oni go yy, po uspokojeniu zawieźli do szpitala. Tak jest podobno w raporcie, bo tak podawały gazety przynajmniej. Yy,
Czy, czy ja wiem, znaczy, to dziwnie brzmi, biorąc pod...
Zachowaj
Chyba on nie był tak głupi, żeby napierdalać głową w ścianę.
Twoja dusza będzie moja!
no tutaj jeżeli chodzi o głupotę ludzi, no to też bym... <laughs> No różne są przypadki, to też jest do ustalenia przez różne tam organy dochodzeniowe, natomiast yy, z drugiej strony yy, chłopak potwierdza, że został wysadzony przed szpitalem, tak?
Gotowe.
No tak.
Wyrzucony, on to określa, że został wyrzucony przez tych strażników przed szpitalem. I teraz tak, jesteś osobą pobitą, tak?
No, no jestem osobą pobitą.
Portal przywołań otwarty.
I nie idziesz do tego szpitala, mimo że jesteś przed nim wyrzucony, żeby cię zbadali, tylko wracasz do domu, bo tak on twierdzi, i dopiero na obdukcję poszedł następnego dnia.
E, to równie dobrze, bo z tego co wiem, to można tylko włożyć mydło do pończochy i to wygląda tak samo, jakbyś też był pobity, więc...
Dobrze, ale to, to właśnie to jest to, że z jednej strony okej, oskarżam ludzi o coś, natomiast z drugiej, tak?
No.
Yy, nie idę tego samego dnia na obdukcję, pomimo że sam twierdzę, że zostałem wyrzucony przed szpitalem, tylko idę do domu i zgłaszam się następnego dnia.
Krzyżyk oznacza tak.
To dla służb będzie to na takiej zasadzie, że no sorry facet, ale czy ty na pew- czy ty jesteś pewien, że ty w ogóle doznałeś jakikolwiek z ich
Bez sensu.
To tylko ja i pan Kontakt.
strony?
Jeżeli oni go obecnie pewni się, że jest pobity, no to śmiesznie to brzmi.
Gotowe.
No tak, no wiesz, zazwyczaj takie rzeczy zgłasza się od razu, no nie czeka się ileś tam yy, z obdukcją, no tutaj liczy się ten moment, że faktycznie bezpośrednio po zdarzeniu, bo sąd może zawsze się do tego przyczepić i to podważyć, tak?
Bo teraz tak, no z jednej strony masz nagranie, które jest niewyraźne, z drugiej masz zeznanie dwóch funkcjonariuszy zapewne. Yy, z trzeciej faceta, który był wielokrotnie karany, w mniejszym lub większym stopniu. I na dodatek, yy, jeżeli już ma coś do zarzucenia tym organom, no to nie jest w stanie tego od razu udowodnić, bo sam robi obdukcję na przykład w późniejszym terminie niż to jest wskazane. To, to jest trochę dziwne, naprawdę jest bardzo dziwna sprawa. I tak naprawdę na początku łatwo było wskazać, okej, jednoznacznie ci strażnicy są yy, miejscowi.
Nie przejdzie.
Zresztą są winni, dla mnie to jest, jest banda...
Jeżeli chodzi o Straż Miejską, to to jest w ogóle śmieszna sytuacja.
Znaczy, ja nie jestem zwolennikiem tej formacji, według mnie powinna być całkowicie rozwiązana i tym podobne, nie powinno się na nią łożyć z podatków. Yy, może od tego są firmy ochroniarskie. Naprawdę te firmy ochroniarskie, gdyby im płacić to, co dostaje Straż Miejska, to oni by działali szybciej, lepiej, sprawniej, bo oni mają przynajmniej jakieś wymogi, jeżeli chodzi o wstępowanie w szeregi, bo Straż Miejska tutaj, no...
Moja świecunia, moja!
Kiedyś Dakan zrobił w piątku taki właśnie odcinek, no i też trochę popieram, że jeżeli chodzi o zakres kondycji i tym podobne, to ludzie nie zawsze tam się dostają, którzy by jakikolwiek test sprawy chcieli przejść gdzie indziej.
Jeżeli, jeżeli chodzi o to, to pragnę zauważyć, że w Polsce to zawsze, że w Polsce od niedawna, od bardzo długiego czasu jest rodzina i znajomości, jeżeli wiesz, o czym mówię. Więc to też mi się tak z jednej strony wydaje, że to jest tak wszystko.
Z radością obejrzę twą powolną śmierć.
Może on i był pobity, spoko, ale czy myślisz mimo wszystko, że straż, <clears throat> że sąd by jednak skazał tych strażników? Mi się jednak wydaje, że nie.
Nie wiem, sąd oczywiście, jeżeli by były twarde dowody, nie miałby wyjścia tak poza tym presja opinii publicznej i tym podobne. Tylko że widzisz, z tymi twardymi dowodami już jest trochę ciężej. Ja widziałem tam, że Jagator zrobił ten post na fejsie, a tam się już podpiął Wardęga, ktoś tam jeszcze i tym podobne. Ale on skomentował to, że właśnie jeżeli się uda skontaktować z tymi ludźmi, to on im sąd się pomoże w dociekaniu też swoich praw.
Luzik, już się za to biorę.
Natomiast to też jest nie zawsze tak właśnie jak różowo, jak się wydaje. No, wystarczy wspomnieć, że zobacz, jeżeli faktycznie się okaże, że Będzie tam kilku biegłych i oni orzekną tak, no chłopie, coś faktycznie jest nie tak, no bo e, to nagranie jest bardzo niewyraźne, a tutaj na przykład są ślady takie i takie, albo zgłupia Franc widzi, że w tym samochodzie, i to by chyba było najgorsze, co mogło być dla przynajmniej tego faceta, że na przykład okazałoby się, że w samochodzie jest jakiś system nagrywający, tak? Straży Miejskiej.
Hmm.
Chociażby, nie wiem, wiesz, jak masz te kamery, które są za szybą, teraz jak ludzie montują w samochodach, żeby nagrywać to, co się dzieje na drodze, tak?
No. Znaczy, wiesz co, ja nie wiem, bo kierowcą nie jestem.
Jeżeli masz, jeżeli masz lepszy egzemplarz takiej kamery, one potrafią też nagrać na przykład głos, tak? I nagle bezpośrednio sobie nagrywasz takie mm, zdarzenie i potem przez przypadek, no okej, nagranie trafia, jest głos, jest rozprawa sądowa i nagle na rozprawie jest pokazane yy, faktyczny przebieg zdarzenia, bo na przykład nagrał się głos w stu procentach, tak?
To dingo! Czemu mnie wzywa?
Zauważ, że na nagraniu tam są podane napisy, bo czasem po prostu też było to, zresztą Ator to pewnie też zrobił z tego względu, żeby no, ten głos był słyszalny, który się tam przewija.
Moja świecunia, moja!
Nie masz więcej tych kart takich głupich?
No, <laughs> no niestety nie.
A,
Czemu mnie wzywa?
Zgodnie z życzeniem.
Ile ty ich masz? Ma, więcej, jeszcze więcej.
nie.
O, chyba to przegram.
Życzeniem.
Gotowe.
Musimy oczyścić słoneczną.
Chyba że? Nie.
To jest tylko sześć.
A, myślałem, że mi dropnie coś lepszego.
Patrz.
Jeszcze jakbyś się sam zabił.
I znowu przegrałem, świetnie.
No. Zmienię zaraz postać. E, wracając ogólnie do dyskusji, no to ciężko jednoznacznie orzec, kto miał rację. No, strażnicy ewidentnie okej, naruszyli przepisy, nie powinni działać w ten sposób. Z drugiej strony, czy... Mm, to jest mała miejscowość, z tego co zrozumiałem, tak?
Światłość zapewni nam zwycięstwo. Palicie światłość!
Tam większość osób, każdy zna każdego. No i tak dziwne, że facet, który wielokrotnie tam łamie przepisy, łamie prawo, yy, ma do czynienia z tymi strukturami. On się co, nie spodziewa, że jak przyjadą Straż Miejska czy policja, to go wylegitymują? Nie nosi dlatego ze sobą dokumentów, żeby yy, w miarę co, możliwości postarać się ich też sprowokować do tego?
Znaczy, w każdej chwili można... Możliwe, że to jest po prostu zwykły typek, który napina po prostu sytuację, wiesz, o co chodzi, J P i tak dalej. Tak trochę dziwnie to zabrzmiało, ale chyba wiesz, o czym mówię. Tak swoją drogą wywal tą kartę, ona jest nieprzydatna w ogóle. Jest zjebana. Znaczy, ja ci powiem tak, ja nie widziałem tego filmu, więc ja też nie... Tak naprawdę nie wiem, co ja dokładnie mówię.
Gotowe.
<laughs> Takie wiesz, ty, polskie myślenie, nie wiem, a się wypowiem.
Nie ma się wypowiem, kochamy to, kochamy.
Tak, kochany? O nie.
<laughs> Jakby miejsca na kartę zabrałem. Wiedziałem, że tym wyjdziesz. Wiedziałem.
Czyżbyś, czyżbyś go właśnie dostał?
Gotowe.
Tak. Co ja mogę zrobić? Mogę zrobić tak.
Wiedziałem. Wiedziałem, że to zrobisz.
Mogę zrobić tak.
Wiedziałem, że mi to zrobisz.
<laughs> Ale, ale już przynajmniej jednej takiej karty się pozbyłeś, być może masz mniej jeszcze.
Świetny mecz.
Albo nie masz żadnej.
<laughs> Ile ja tego mam na ręce? Chęcią bym ci powiedział, co w tej chwili mam na ręce. Ale boję się, że to wykorzystasz przeciwko mnie. No dawaj, zaskocz mnie. Wiesz co? Nie chcę cię załamać. Ale chyba właśnie to zrobiłem.
<laughs> Dobre.
<laughs> Akurat, wiesz, to jest... To jest taki typowy kapłan. Kradnie ci karty i albo cię nimi wkurwia, albo...
Gotowe.
albo... To jest tak o, kradnie ci karty, a potem ci nimi zabija. To jest świetne. I w tym momencie nie wiem, co mam robić. Ale chyba zrobię tak. W ogóle tak swoją drogą a propos Hearthstone'a. Jeżeli już jesteśmy na tej mapie, to wypadł ci kiedyś but, czy nie?
Skąd?
E, Wiesz, jeżeli rozwalasz te, jeżeli rozwalasz te owoce i sadzisz je tak jakby na nowo, to czasami jest szansa, że wypadnie ci but zamiast owocu. Mi się teraz zdarzyło, aż zrobiłem screena.
Nie zdarzyło mi się. U.
Ryzykowne posunięcie.
Gotowe.
To ja mogę. Pomyślmy. Nie mam, nie mam, żad... nie mam żadnego stronnika na ręce. Same karty. Znaczy, same karty. Ciężko, żeby w karciance nie było nic innego, ale wiesz, o czym mówię.
Ale to dobrze, niedługo ci będzie paliło.
Muszę to rozważyć.
No, wiesz co, nie do końca.
No tak, bo nie będziesz miał jak dobrać.
No dlatego mówię, że nie do końca.
Mam siedem kart na ręce.
Ja to tak!
Raczej wątpię, żebyś miał coś, co mnie przewinie.
Co?
Raczej wątpię, żebyś miał coś, co mnie przewinie nagle.
Mówisz? A ja, a ja myślę, że tylko dwie.
Jakie ja mam karty?
Tak mi dojdą.
Ktoś jest ranny?
Gorliwa, proszę.
Już nie mam co wystawić. Nie mam nic do wystawienia. Hmm. Co by tu dalej zrobić? Co ty zrobisz?
O!
O Jezu, mogłem się tego spodziewać. Wiesz co? Muszę cię na chwileczkę przeprosić, bo moi domownicy wrócili. Przepraszam, ale nie mam innego wyboru.
Proszę cię bardzo. Dlaczego wszyscy mają takie ładnie deki, a ja mam taki słaby? Toż to nieprzyzwoite.
Dobrze, a więc pomyślmy, co ja mogę tutaj zrobić?
Tak sobie myślę.
Pomyśl, pomyśl. Ja myślę, że po tej rundzie zakończymy pierwszą część z Hearthstone'a i pokombinujemy dalej.
Chodź tu i walcz, robaku!
O, dziękuję, plus dwa do ataku.
Tak, bo już i tak przegrałem, więc wykończ mnie jak najszybciej. Więc wiesz co, ja się poddam już.
Zostałem.
No i chyba na tym zakończymy.
Pierwszą część. Za chwilkę będziemy kontynuować, ale to już w drugim odcinku.
Do zobaczenia.